Z tego miejsca chciałabym pozdrowić Jacka oraz Anię. Dziękuję bardzo za Wasze wsparcie. Cześć, to Zuza, witajcie na Książkowisku w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj wielkopomny dzień, ponieważ w końcu przeczytałam Drogę Królów Brandona Sandersona. No i słuchajcie, od razu tutaj powiem, jak widzicie, trzymam wydanie amerykańskie. Ja tę książkę czytałam i również słuchałam w audiobooku po angielsku, więc z góry zaznaczam, że niektóre jakieś wyrażenia, terminy, nazwy czegoś mogę troszkę przeinaczyć albo mogę próbować pominąć w tym, co teraz będę mówiła, dlatego że w, w Archiwum Burzowego Światła jest bardzo dużo słowotwórstwa i ja po prostu nie wiem, jak niektóre z tych słów zostały przetłumaczone na język polski. Co prawda na moim Discordzie wiele osób czytało te książki i podpowiadało mi, jak niektóre rzeczy się nazywają, natomiast finalnie, słuchajcie, zebrałoby się tego tyle, że ta pogadanka moja tutaj byłaby bardzo nienaturalna, bo ja musiałabym sobie cały czas przypominać, jak te rzeczy się nazywają, a wiecie, w mojej głowie one nazywają się inaczej i to by po prostu nie miało sensu. Więc ja tutaj dzisiaj pogadam sobie o tym pierwszym tomie bezspoilerowo, więc jeżeli nie czytaliście jeszcze tej książki, to po pierwsze powinniście, yy, zwłaszcza że w tym roku, yy, no to jest chyba najlepszy rok na rozpoczęcie swojej przygody z archiwum, dlatego że w grudniu tego roku wychodzi piąty tom, który będzie zamykał taką pierwszą erę tego Archiwum Burzowego Światła, dlatego że Brandon Sanderson yy, zapowiedział już kiedyś, że finalnie w Archiwum Burzowego Światła będzie dziesięć tomów, będzie pięć tomów, potem będzie duży przeskok czasowy i kolejne pięć tomów. Także jeżeli teraz zaczniecie czytać te książki, to akurat na spokojnie, na spokojnie do grudnia się wyrobicie, bo już chodzą słuchy, że polska wersja również ma ukazać się w grudniu, więc zgaduję, że to będzie taka wielka sprawa, że po prostu wszędzie, wiecie, w różnych krajach ukaże się ta książka tego samego dnia. Więc jeszcze raz, warto czytać tę książkę, czytajcie tę książkę, nie będę tutaj trzymać Was w niepewności, czy mi się nie podobała, czy podobała. Podobała mi się, natomiast zaraz opowiem Wam troszeczkę o niej i mam nadzieję, że tym bezspoilerowo, jeszcze raz podkreślam, uda mi się Was zachęcić. Natomiast słuchajcie, ja sobie ten tom odłożę, dlatego że on jest strasznie ciężki. Wkleję Wam tutaj polską okładkę, która swoją drogą mi się osobiście nie podoba. Uważam, że moje wydanie amerykańskie jest o wiele ładniejsze, bo ma taki mocno oldschoolowy vibe yy, fantasy, yy, który według mnie świetnie pasuje do tej serii. No dobra, Archiwum Burzowego Światła, Droga Królów, chociaż przed chwilą powiedziałam, że okładki, które są w amerykańskim wydaniu, mają taki dosyć oldschoolowy vibe, yy, to wcale nie znaczy, że świat, który Sanderson tutaj wykreował, jest yy, takim światem tradycyjnego fantasy. Nic bardziej mylnego. Ja bym nawet zaryzykowała stwierdzenie, że Mamy tutaj pewne momenty, które nawet mogłyby podciągać trochę ten świat pod sci-fantasy, natomiast no ogólnie to jest po prostu raczej kategoryzowane jako bardzo kreatywny świat fantasy, gdzie Sanderson wymyślił większość rzeczy od zera. I jest to świat bardzo ładnie, bardzo plastycznie opisany. Sanderson ma taki, przynajmniej z tych książek jego, które czytałam do tej pory, no to Sanderson ma taki dosyć rzemieślniczy sposób pisania. Jego zdania są proste, jego zdania są w punkt, nie są jakieś specjalnie długie, piękne, opisowe, wiecie, kwieciste albo jakieś takie liryczne. To są zdania, które mają nam coś przekazać, mają zarysować jakiś świat, mają coś opisać i one te role, słuchajcie, w tym pierwszym tomie archiwum spełniają według mnie bardzo dobrze. Ten świat, mimo że był wykreowany przez Sandersona od zera, bardzo łatwo było mi sobie wyobrazić i warto tutaj też zaznaczyć, że w książce, fizycznej książce są ilustracje różnego rodzaju przyrody i różnego rodzaju zwierząt, które w tym świecie się znajdują, które również pomagają uruchomić naszą wyobraźnię i jakoś tak ten świat, wiecie, zaludnić, żeby łatwiej było nam go zrozumieć. Jest to świat, który, na którym panują ogromne burze, które przetaczają się przez niego co jakiś czas. To są takie, wiecie, ogromne burze z piorunami i te pioruny jak walą po prostu w ziemię, no to zabijają różne rzeczy na swojej drodze, więc to nie jest tak, że możecie się gdzieś tam schronić pod małym drzewkiem i wszystko będzie w porządku. W momencie, kiedy ta burza się przetacza, to wszyscy się chowają. I co jest bardzo ciekawe i co pokazuje, że Sanderson przemyślał dobrze ten świat, to tutaj nawet cała natura, różnego rodzaju zwierzęta przystosowane są do życia w tym świecie. Wiele drzew ma różnego rodzaju systemy chowania się przed tymi burzami. Zwierzęta, po tych obrazkach to widać zwłaszcza, że zwierzęta mają różnego rodzaju pancerze, które powodują, że są one po prostu twardsze, więc ten cały ekosystem jest przystosowany do tego, jak ten świat działa pod względem atmosferycznym. Dodatkowo mamy tutaj różnego rodzaju rasy, nie tylko ludzi, ale też inne rasy, które, no nie będę tutaj może wchodziła w szczegóły, myślę, że fajnie jest odkryć to samemu, zwłaszcza że niektóre rzeczy, które później dzieją się w historii, kręcą się trochę bardziej wokół tych ras i odkrywania jakichś tam smaczków z nich związanymi, więc nie będziemy tutaj w to wchodzić. Natomiast no, mamy tutaj więcej niż jedną z tych ras i mamy też podział, jeżeli chodzi o ludzi, mamy podział na wysoką kastę ludzi z jasnymi oczami i niższą kastę ludzi z, niż, z ciemnymi oczami. Światło, to burzowe światło, odgrywa też dużą rolę nie tylko w walce o przetrwanie i tych właśnie rzeczach związanych z naturą w tym świecie, ale również w takim codziennym życiu mieszkańców Rosharu, czyli tego świata. Przykładowo nasycone różnym rodzajem światła, takie, no powiedziałabym kamyczki, służą za walutę. To światło jest używane na przykład do oświetlania, do robienia różnego rodzaju innych rzeczy, więc ma ono też różnego rodzaju praktyczne zastosowania. Ma również zastosowanie w boju, ale tutaj nie będziemy znowuż wchodzić w żadne spoilerowe terytoria. I ogólnie, słuchajcie, no muszę Wam powiedzieć, że ten świat, mimo że jest opisany, tak jak już Wam powiedziałam, rzemieślniczym językiem, to on żyje, on jest barwny. Nie miałam ani przez chwilę problemu z wyobrażeniem sobie niczego, co tam Sanderson nam serwował, mimo że są to opisy mm, rzeczy, które może w pewien sposób troszeczkę znamy gdzieś tam z naszego świata albo z innych światów fantasy, z którymi już mieliśmy styczność, ale też w dużej mierze po prostu zmyślone. I w tym wielobarwnym, ciekawym, nietypowym świecie śledzimy grupę bohaterów. Ta grupa jest dosyć duża, natomiast ja powiedziałabym, że przynajmniej w pierwszym tomie mamy trzy główne postacie i jedną, która nie jest postacią główną, ale co najzabawniejsze, jest postacią, która mnie osobiście najbardziej interesuje, ale o niej powiemy sobie na koniec. Więc pierwszą postacią, którą mamy w tym świecie, jest Shallan. Jest to młoda kobieta, której takim nadrzędnym celem na początku, kiedy ją poznajemy w tej historii, jest dostanie się na nauki do uczonej Jasna Kholin. Natomiast jaki jest jej prawdziwy cel? Dlaczego ona chce się dostać na te nauki? Co chce tymi naukami osiągnąć? No, tego już dowiadujemy się dalej w historii. I Shallan jest, słuchajcie, bardzo ciekawą postacią, dlatego że ona, muszę Wam powiedzieć, że w pierwszych rozdziałach, kiedy się z nią spotkałam, miałam takie momentalne uczucie niechęci i bardzo, bardzo jej na początku nie lubiłam. Dlatego, że ona jest zaprezentowana jako taka postać bardzo naiwna na początku, taka postać, która w sumie nie do końca zna życie, ale jednocześnie zachowuje się, jakby myślała o sobie, że jest taka, wiecie, och i ach, i że ym, jest bardzo sprytna i że ma tak na wszystko ripostę. Tylko że niestety, kiedy Sanderson, i to już jest coś, co zauważyłam też w jego poprzednich książkach, to jest po prostu coś, co mnie osobiście w jego książkach nie leży, kiedy Sanderson pisze takie osoby, które właśnie mają taką ciętą ripostę na wszystko, to w moim personalnym odczuciu te riposty są bardzo często takie lamerskie i one po prostu nie są y, poważne, że sobie myślisz, ach, ale mu teraz dogadała, albo och, ale rzuciła teraz śmiesznym żarcikiem, tylko one są po prostu takie, wiecie, no, że tak patrzycie troszeczkę z politowaniem na tą osobę i no, więc mnie osobiście jej różnego rodzaju powiedzonka, jakieś takie obserwacje nie pasowały. Natomiast, to co jest bardzo ciekawe, to Shallan bardzo szybko w czasie trwania tej historii zaczęła się zmieniać. I W, tym, w momencie, kiedy Sanderson odkrył trochę bardziej jej karty, pokazał jej historię, pokazał to, czego ona chce, do czego dąży, jakie są jakieś tam jej pragnienia, to stała się dla mnie bardzo interesującą postacią. Do tego stopnia, że na koniec tego tomu jestem bardzo ciekawa, co dalej będzie się z nią działo, jako, jaki ona będzie miała udział w tej większej historii, która oczywiście gdzieś tutaj zaczyna nam się zarysowywać. Wiecie, to jest dopiero pierwszy tom. Ta seria jest ogromna, więc wiadomo, że w pierwszym tomie dostaliśmy mnóstwo pytań, dostaliśmy trochę odpowiedzi, ale wiele z tych pytań jeszcze gdzieś tam przeciągnie się na kolejne tomy. Więc jestem bardzo ciekawa, jak Shallan w tych kolejnych tomach się odnajdzie i mam nadzieję, że Sanderson rozwinie jej postać jeszcze bardziej i pozwoli jej jeszcze bardziej działać na pierwszym planie. Kolejną z postaci i też postacią, która przynajmniej tak mi się wydawało czytając i słuchając, ale nie sprawdzałam żadnych statystyk, postacią, która najwięcej miejsca dostała w pierwszym tomie na stronie, jest Kaladin. Kaladin jest młodym wojownikiem, bardzo uzdolnionym żołnierzem, który kiedyś właśnie był tym żołnierzem, natomiast my poznajemy go bardzo szybko jako niewolnika. I częścią jego historii jest dowiedzenie się, dlaczego on jest tym niewolnikiem, dlaczego jest w tym miejscu, w którym się w tym momencie znajduje, co wydarzyło się w przyszłości i co popchnęło go do takich zachowań, jakie on ukazuje na początku tego tomu, dlatego że on jest bardzo zrezygnowany, on już nie ma w sobie woli walki, nie chce dalej nic robić, nie chce żyć, jest taki po prostu pusty w środku, co no, od razu pokazuje nam, że musiały do tego doprowadzić jakieś po prostu takie traumatyczne wydarzenia. Te wydarzenia swoją drogą, kiedy powoli, powoli je odkrywamy, no to Sanderson naprawdę serwuje nam tutaj piękną, <laughs> taką poruszającą historię, ale drugą częścią historii Kaladina w tym tomie jest również obserwowanie, co on z tym niewolnictwem zrobi. Dlatego, że on, bez, no nie wchodząc w żadne spoilery, on trafia w pewne miejsce, gdzie razem z drużyną innych swojego rodzaju wyrzutków musi zajmować się w armii bardzo niebezpiecznym zadaniem, czymś, przy czym ludzie giną po prostu jeden po drugim i on jest jeszcze na dodatek w najgorszej ze wszystkich tych drużyn, więc założenie jest takie, że to jest taka śmieciowa drużyna, która po prostu, wiecie, ludzie tam giną, dosyłani są nowi ludzie, giną, dosyłani i tak dalej, i tak dalej. I on, znajdując się w tym miejscu, po prostu patrzymy, co on zrobi z tą sytuacją, z tą patową sytuacją, w której się znalazł. Jest to postać bardzo ciekawa i wydaje mi się, tak obstawiam, że dla wielu osób Kaladin będzie ich ulubieńcem, dlatego że jest to postać, która uosabia w sobie taką prawość, uosabia w sobie walkę o jutro, walkę o przyszłość i też jest to taki typowy, niechętny bohater, który właściwie już nie chce do końca robić tego, co robi, ale ponieważ nie ma nikogo innego, kto by to zrobił, no to jeszcze gdzieś znajduje w sobie te ostatnie siły i po prostu idzie zrobić to, czego już nie chce robić.
I to jest coś, co wiele osób bardzo lubi śledzić w książkach. Natomiast ja muszę powiedzieć, że miałam tutaj tylko jedno zastrzeżenie. Dlatego, że zgadzam się z tym, że Kaladin został świetnie napisany. Ja również bardzo go polubiłam, bardzo mu kibicowałam i lubiłam wracać do jego rozdziałów. Natomiast, co warto tutaj zaznaczyć, słuchajcie, on w świecie Rosharu jest bardzo młodym mężczyzną. Wydaje mi się, że on w książce ma osiemnaście albo dziewiętnaście lat. Natomiast, taka ciekawostka, znalazłam w internecie tabelkę, która przekładała lata na Roshar na nasze ziemskie lata. I tam było napisane, że jeden rok na Roshar to jest około jeden przecinek jeden roku ziemskiego, więc Kaladin na nasze ludzkie lata miałby około dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa lata, coś w ten deseń. I muszę Wam powiedzieć, że na to, jak on się zachowuje, jak brzmi, jak jest opisywany, on jest po prostu na stronie za młody według mnie. Jeżeli czytaliście Ostrze Joe Abercrombiego, to Kaladin jest opisywany bardzo podobnie do Logena, czyli takiej postaci, która już jest zmęczona życiem, która już najchętniej by tam się położyła i umarła, ale coś tam jeszcze pcha go do przodu, że on jeszcze, no, jeszcze nie jest gotów skończyć ze sobą i po prostu jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden dzień w tej beznadziei, w tym marazmie, yy, z tymi myślami kotłującymi się czarnymi w głowie. Yy, natomiast słuchajcie, no to jak Kaladin jest opisany i to jak powiedziane jest wielokrotnie, że on już tyle przeżył, że on już ma tyle za sobą, no to on jest po prostu za młody. No dwadzieścia dwa lata to jest po prostu dla mnie, w moim odczuciu za mało. Logen był starszy i u Logena to miało sens, że on już przez tyle lat na polu bitwy i przez tam różne rzeczy, które robił, on już po prostu tyle przeszedł, a Kaladin tak naprawdę ma bogatą historię, ale ona, gdyby patrzeć na to, ile lat to się działo, to to się nie działo na tyle długo, żeby on mógł zachowywać się w taki sposób, jak się zachowuje. To jest taka mała rzecz, która mnie gdzieś tam zgrzytała, bo ja cały czas gdzieś z tyłu głowy miałam to, że on jest za młody na stronie na to, żeby być taką postacią, jaką jest, bo przykładowo, jeżeli chodzi o Shallan, to ona gdzieś tam w tych wyliczeniach miała około dwudziestu lat, kiedy zaczynamy z nią tę historię. Ale ona faktycznie na te dwadzieścia lat bardzo pasuje, a nawet powiedziałabym, że jest taką właśnie naiwną dwudziestolatką, która była gdzieś tam chroniona, nie wie do końca, jak świat działa. Natomiast no tutaj w przypadku Kaladina on po prostu powinien być starszy. Ja wiem, że pewnie większości osób to nie obchodzi, ale mnie, mówię, no to jest moja opinia tutaj na tym filmiku i mnie to po prostu zgrzytało. Natomiast słuchajcie, trzecią postacią, która też dostaje dosyć dużo miejsca na stronie i jest postacią ciekawą, yy, i bardzo jestem ciekawa, w którą stronę ta postać rozwinie się w kolejnych tomach, bo myślę, że tutaj jest bardzo duże pole do popisu. Jest to Dalinar, który wedle lat ludzkich ma około pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć lat. Jest on bratem jakiś czas temu zmarłego króla i gdzieś tam siedzi w nim to, że on się obwinia o jego śmierć. I to jest taki motyw, który prze, prze, przewija się gdzieś tam przez, um, przez tę książkę, dlatego że to, że on czuje się winny śmierci swojego brata, popycha go do niektórych zachowań, których być może nie miałby, gdyby był w stanie myśleć po prostu bez tego poczucia winy. To jest, mimo że taka jakaś mała rzecz, powiedzmy, w obecnej historii, to jednak jest to coś bardzo ważnego, co wpływa na jego osobowość i warto patrzeć też na niego przez pryzmat tego, że on odczuwa bardzo silną winę. I też jest on postacią ciekawą, dlatego że od samego początku dowiadujemy się, że Dalinar w momencie, kiedy te wielkie sztormy przychodzą na Roshar, to Dalinar ma swojego rodzaju wizję, widzi głosy i on nie wie do końca, czy te wizje są tylko w jego głowie, czy on po prostu, czy ogarnia go po prostu szaleństwo, czy te wizje są prawdą. I nawet gdyby były prawdą, to on też nadal nie wie, czy one pokazują przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, czy to jest coś, co faktycznie się wydarzyło, czy to jest tylko metafora czegoś zupełnie innego. I też takim dużym motorem napędowym jego historii jest rozwikłanie tego, o co chodzi w tych wizjach, no i też dowiedzenie się, czy po prostu ogarnia go szaleństwo, czy nie, no bo w zależności od tego on musi podjąć jakieś tam inne kroki z, z faktu tego, że jest bardzo ważną osobą w armii, na której polega nie tylko jego rodzina, ale też wiele innych ważnych osób. No i ostatnią osobą, której prawie w ogóle nie było w tym tomie, ale jednocześnie jest to osoba, której wydaje mi się, że będzie o wiele więcej w tomie drugim i też osoba, której ja jestem niezwykle ciekawa, jest to Szet, skrytobójca, który zabił właśnie tego króla, brata Dalinara. I o nim nie wiemy prawie nic, natomiast to, czego się dowiadujemy, jest niezwykle ciekawe. Nie będę tu wchodzić w szczegóły, bo myślę, że fajnie jest odkryć to samemu. Powiem tylko, że Szet wywodzi się z bardzo ciekawej kultury, z jakiegoś takiego bardzo ciekawego miejsca, które jest um, zupełnie inne niż reszta Rosharu i ma zupełnie innego rodzaju założenia i zachowania yy, i wiarę, i to, jak jest zaprezentowany na tle tej wiary i swoich y, jakichś takich wierzeń i tego, co jemu się wydaje versus to, gdzie na czas trwania tego tomu jest y, i z czym musi jakby konfrontować tą swoją wiarę, to jest naprawdę, naprawdę super. Ja oczekuję bardzo dużo od tej postaci i nie wiem, czy to będzie postać pozytywna, czy negatywna w przyszłości. Jestem bardzo, bardzo tego ciekawa. Natomiast no, wydaje mi się, że on, mimo że na stronie zajmował naprawdę mikrą ilość miejsca, to był jednym z ciekawiej zarysowanych bohaterów. Warto tutaj może jeszcze na koniec zaznaczyć, że poza tym, że śledzimy każdą z postaci, które są w różnych miejscach mapy, robią jakieś tam swoje rzeczy i oczywiście, no jak zwykle w takich historiach, w którymś momencie ich wątki przynajmniej chociaż trochę zaczną się przeplatać, to ta historia skupia się właściwie na dwóch różnych torach. Z jednej strony wszystko to, co dzieje się naokoło Shallan i tego jej zdobywania wiedzy, odkrywania różnego rodzaju rzeczy, które później będą nam potrzebne w historii, a z drugiej strony wielkiej wojny, która rozgrywa się na Roshar między dwoma rasami i tam niektórzy z naszych innych bohaterów są pionkami w tej całej grze.
No i pewnie warto też oczywiście zaznaczyć, że chociaż ta historia rozwija się bardzo wolno, przez większość tomu pierwszego tak naprawdę towarzyszymy naszym bohaterom głównie po to, żeby poznać ich, poznać ich historię, poznać ich motywację, poznać to, jakimi są ludźmi, zdecydować może, czy chcemy im kibicować, czy może nas irytują. To pod koniec ta historia bardzo ładnie się spina, akcja przyspiesza, nasi bohaterowie zaczynają być gośćmi w swoich historiach nawzajem. I na koniec mamy też, ponieważ to jakby cała ta historia od samego początku do samego końca, część z tego to jest konflikt zbrojny, no to na koniec mamy jakąś tam częściową kulminację oczywiście tego konfliktu. Mamy różnego rodzaju walki, które są opisane w bardzo plastyczny, piękny, obrazowy sposób. Niektóre sceny i to, co robią nasi bohaterowie, jest niezwykle epickie. Myślę, że ludziom, którzy lubią klimaty walk z Władcy Pierścieni, to, co tutaj się zadziało, bardzo będzie się podobało, bo tutaj też mamy właśnie takie motywy, wiecie, braterstwa, takie motywy bycia dzielnym, niepoddawania się, zostawania ostatnim na polu walki, walczenia po prostu do końca, honoru i tego typu różnego rzeczy. Więc jeżeli lubicie takie tematy, to myślę, że na pewno koniec Drogi Królów Was nie zawiedzie. No i słuchajcie, to jest wszystko tak naprawdę na tę pogadankę. Nie chcę tutaj wchodzić w więcej szczegółów, bo mówię, myślę, że warto resztę tych rzeczy odkryć samemu. Jeżeli to, co Wam tutaj powiedziałam, nie brzmi dla Was interesująco, no to być może Droga Królów po prostu nie jest dla Was. A jeżeli Was dzisiaj zaciekawiłam, to słuchajcie, sięgnijcie. Trochę czasu zajmie Wam przejście przez cztery pierwsze tomy, to są ogromne cegły, więc warto zacząć już teraz, żeby na grudzień być gotowym. To będzie już wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli czytaliście Drogę Królów, jaka jest Wasza ulubiona postać i dlaczego. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!